Hej, siemanko, tu vronek 9-2 wskazuje mój aktualny wynik na tablicy. No i tak jak obiecałem, dzisiaj mam zamiar dobić do 12. Co się będę pierdzielił, jedziemy do 12. Finałowa skrzyneczka, otwieramy, zobaczymy co w środku. Same sytości, mam nadzieję. No, a na razie po drodze no, trzeba pokonać trzech chłopa. Pierwszego właśnie wylosowało, zaraz zobaczymy, którze to, że taki, że. Tu jest godny przeciwnik. W sumie w Hearthstone fajne jest to, właśnie miałem powiedzieć, że niezależnie od tego, kim gra przeciwnik, w zasadzie nie ma tak, że o Boże, dlaczego on? Ale w tym wypadku trochę jest. Dobra, lecę jako pierwszy. Zombiak zostaje, golem zbożowy zostają, natomiast mściwy kowal na razie znika, a na jego miejsce Matko Boska, dowódca Argentu. Znaczy nie no, gość jest okej, tyle tylko, że no. Wiecie jak jest. Dobra, zaczynamy od zombiaka. Mogłem też zacząć od giermka Argentu, ale zombiak wydaje się bardziej sensowny ze względu na większą ilość punktów życia, no i również większą ilość punktów ataku. Ok, przeciwnik nic nie robi, w związku z czym ja stawiam mojego dongerka i jadę go zombiakiem za 2. No, zaczyna się już agro, już tu się wysypuje ze stworków, także jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Znaczy bardzo dobrze, <laughs> jeszcze nie mogę stwierdzić, ale zobaczmy, jest coin od przeciwnika i uwaga, za coinem wchodzi na stół, uwaga, uwaga, uwaga! Zwierzęcy towarzysz. Leok. Sponio. Sponio, sponio. W takim razie ja wrzucę sobie golema zbożowego. No i jadę w przeciwnika. Hop, za w sumie 3 punkty obrażeń. No, to teraz zabicie zombiaka, uleczę go na maksa, więc cały mój misterny, znaczy cały mój wysiłek byłby w dupę. Ale to trzeba by było najpierw zabić zombiaka. A jeszcze coś, o, no więc jednak. A, nie do końca, bo jeszcze 2 obrażeń dostanie. Jeps, czyli 28 życia mu zostało. Okej. O, świetnie. To ja już mam szatański plan. Wrzucę sobie dowódcę rajdu, pomstę. Zabiję mu Leoka na wszelki wypadek, wiecie jak jest. No. I do boju. Mam jeszcze rękę ochrony. Nie, kolejny zwierzęcy towarzysz od przeciwnika. I znów Leok. Następnie przeciwnik zabija mojego World Leadera. No ale tutaj pomsta. W zasadzie taki właśnie był plan, więc mam 5-3 golema. Jest git. I Tazdingo jeszcze przyszedł. No rewelacja. Tazdingo na stół, ręka ochrony na golema, morduje mu na wszelki wypadek Leoka, ponieważ jest to i bestia, i jeszcze dopakowuje, więc jakbym miał jakieś pieseły czy inne gówno, no to byłoby troszkę nieciekawie. Ale to jest okej, więc no.
Upiorny pajączak, o. Upiorny pajączak i pewny strzał we mnie. Dobra. 6 many z mojej strony, tu Worgen Dywersant. Dobra, to wiecie co? Wszystko jedzie prościusieńko w przeciwnika. Zabicie mu tego małego knypka, no w zasadzie poza tym, że usunąłbym bestię, no to to rzeczywiście by się przydało. Ale jeżeli miałby tam... Aj, jednak miał tresera ogarów. Brakło mu many w poprzedniej rundzie. I co jeszcze? Bestialski gniew. Plus 2 do ataku i niewrażliwość. O, skubany jakie zagranie. No dobra. Pędzący kodo. Okej, no to tak. Po pierwsze kasuję mu łajzę. Następnie wbijam się za piątaka w twarz. Dokładam jeszcze pędzącego kodo, który skasuje jednego takiego pająka. I Worgena Dywersanta przyczajonego sobie wrzucę. Pytanie brzmi, czy wrzucać też giermka Argentu? A, dobra. Niech będzie. Trzeba się wyrzucić ze wszystkiego 9 punktów życia tylko u przeciwnika, więc tak naprawdę wszystko, co mam na stole, zbliża mnie do zwycięstwa. 7 punktów many u niego. O, pieseły, god damn it. Więc żegnamy się generalnie. Mogłem się spodziewać piesełów. Oj, głupi wronku. Generalnie żegnamy się tak z większością, czyli dowódca Argentu oczywiście, że ginie. No. O, coś tam jeszcze szykuje. A, skubany przywódczyni kultu. Okej, tak czy inaczej, jestem ciekaw. No nie, i tak ma 0 many, więc w tej rundzie nic nie zrobi, ale to dobre zagranie. Rzadko kiedy komentuję, ale to naprawdę było dobre zagranie. Nadrołował kart skubany. Ja będę miał 5 punktów, a więc wystarczy, że wyciągnę srebrytowego czempiona i będzie ok. 8 kart w ręce. Hop. 9 kart w ręce. No, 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 a u mnie mściwy kowal. Dobra. W takim razie mściwy kowal na stół, dokładam Dongerka, kasuję mu przywódczynię kultu, no a reszta wjeżdża prościutko w przeciwnika, no bo w zasadzie no, teraz to już pozostało mi tylko dobić go jak najszybciej. 10 kart w ręce, 8 many, to daje niesamowite możliwości. Cholera wie, co on tam trzyma, także zagranie było naprawdę dobre z jego strony. No cóż, szalony bombiarz, o proszę.
Ech, goddammit. Co on tam jeszcze ma? Tak naprawdę nie tak wiele mi potrzeba. No zobaczcie, wystarczy, że teraz wszystko to, co tu stoi na stole, niech to zostanie. Po prostu w jakiś tam sposób przeżyje. I będzie ok. Z Yeti z zimnych wichrów, dobra. I dwa ostatnie punkty many. Ach, goddammit! Ależ gość to wymyślił. No nic, dobra. W takim razie, no cóż, trzeba mu zabić Yetiego. Bo jest bardziej niebezpieczny. Wrzucam burzyciela. I dokładam jeszcze jednego małego dogerka. Na razie koniec. Cholera jasna, no naprawdę, 6 punktów życia już mu tylko zostało. Tak blisko. Tak bliziutko. Jedna porządna karta się dobierze i jestem ustawiony, a tak cholera jasna jest niedobrze. Gość w zasadzie w tym momencie całkowicie mnie kontroluje. Ja pierniczę, co za kolej. Zaraz mnie jeszcze zabije. Już to bym się zezłościł. Kasuję burzyciela. Skasuję na pewno mściwego kowala, bo to nie ma bata. Kasuję małego dongerka. Kasuję... No, cały stół mi czyści, tak jest. Zbieracz łupów, no to nic, no to donger na stół, zbieracz łupów, no i koniec rundy jak na razie, no. Na szczęście gość nie ma dużo obrażeń. 10 kart, 6 punktów życia, no u mnie 27, więc jest ok, tylko brakuje mi tych kart w ręku. A on teraz musi praktycznie likwidować wszystko, co ja tu mam. Sekret jeszcze wrzucił, no przełajza. Dwa sekrety wrzucił. God damn it. No to najprawdopodobniej albo Snake Trap. Nie, okej, kasuje mi. No, kasuje mi wszystko. Oczywiście, że tak. Zobaczmy, Berserker Zamani. Dobra. Pewny strzał, no i za piątkę wjazd we mnie jeszcze oprócz tego. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba, a tak naprawdę nie mam co teraz zrobić. Rozjemca Aldorów. Dobra, no to rozjemca Aldorów zmieni mu tu atak na 1. Berserker Zamani i Dongerek. Snajperstwo. Och, gosh. Dobra, nie ma w takim razie rozjemcy Aldoru. Jest mały Dongerek i jest Berserker. Ja pierdzielę, co to jest? Ja już mam takodze cały. Ja już chcę tylko tą jedną rundę wygrać. Chłopie! Odpuśćże sobie. Jedna cholerna runda. O, jeszcze sępa ma. Dobra, jak ma sępa, to jest pewna szansa, że się przekręci.
I dwa pieseły. Ja pierdzielę, może przejechać sobie cały deck. 7 kart w ręce. Nie, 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 to raczej nie grozi mu. 7, kurde, ja mam 15 jeszcze, jestem w połowie, on już w zasadzie 23 z 30 przejechał. No to bez kitu. Ile on tu ma obrażeń? 3, 4, 5, 7, 8, 10 obrażeń. No dobra. <clears throat> W tym momencie to jest niedobrze. 10 obrażeń już ma na stole. No, 12, bo jeszcze jest strzał. I tak kasuje mi obie moje jednostki. No i wbija się wszystkim, co tam ma. Jest bardzo niedobrze, naprawdę. 10 punktów obrażeń sprawia, że ja jestem martwy. 3, 5, 6, 7, 8, 10 obrażeń. No, ja mam 12 punktów życia, więc to chyba jednak niestety będzie ostatni pojedynek. Ja pierniczę, no. Pięknie to goś zrobił. Tak się zostawił tauntami, a ja biedny. O, i łuk gladiatora. No i mamy pograne. Ja cię wpierdylę, no. Tak było blisko, gdyby nie te zasrane taunty od niego, no. Brakło mi tylko i wyłącznie miecza. Flip. Nie lubię mieć dwóch winów, kiedy zaczynam nagrywać arenę, bo potem od razu widać, że dostałem w dupę i filmik jest krótki. To jest straszna pyta. No ale jest 9 winów. No generalnie jest ok. Czuję niedosyt. Czuję naprawdę spory niedosyt właśnie przez tą ostatnią rundę z jakimś cweluchem przegrać. Tak głupi sposób. Brakło naprawdę jednej karty. No ale popatrzmy, co tu się czai. Pakiecik 100 zł, 155 zł i 25 zł. No i taki przychód golda, to ja rozumiem. Teraz jeszcze oby w tym pakieciku było coś ciekawego, to naprawdę będzie wielce udana arena. Odczarujemy trochę. Hop. Ileż kurwa razy prosiłem, żeby nie pisać, jak nagrywam, no. Czy to naprawdę jest takie trudne nie pisać? Jutro sobie zobaczycie, czy ten odcinek, a nie tak jeszcze chujowy widzicie. Idziesz kurwa człowieczku, napisałeś i co? I zła mantra i od razu mi tu nie wyszło, no. Nie no, żartuję oczywiście. Dobra, słuchajcie, no nic, no koniec arenki na dziś. Krótki odcinek, niefajny odcinek, no ale cóż począć, na plus 9 winów, także jest ok. No i co, no i zapraszam już jutro po więcej. Standardowo jeszcze dziś Darksiders, tu macie linki, które klikacie, lubicie, subskrybujecie, wiadomo o co chodzi. No a reszta jutro, tak jak mówiłem. Trzymajcie się i strzała, hej!